Cześć wszystkim. Z tej strony nagrywa oczywiście jakby kto inny. Oczywiście, że wasz wspaniały Wojtuś. Tak, to ja jestem tym samym youtuberem, no wiem, wiem. Wszystkie dzisiaj w szkole dużo dziewczyn do mnie Ja w sumie tak się siedzę i tak, kurde, mówię, pójdę do dziewczyn, nie? I tak, jakby się siedzimy, gadamy ogólnie, ale ile ty masz wyświetleń, nie? I tak w ogóle, no. Ile ty masz wyświetleń na tym Facebooku, że ty jest na YouTubie, że ty jesteś tym YouTuberem. Ogólnie no. Czekajcie chwilę. Muszę odstawić rzeczy do kuchni. No, trzeba rzeczy odstawić do kuchni. No czekaj, włączę.
Szafirowe usta rubinowe, wciąż o niej myślę nieprzytomnie. Włosy miała czarne, ciało idealne, ja nie potrafię jej zapomnieć. Oczy szafirowe, usta rubinowe, wciąż o niej myślę nieprzytomnie. Włosy miała czarne, ciało idealne, ja nie potrafię jej zapomnieć. Twoje ciało jak przechodni towar, każdy może wziąć za byle co. Kto cię nie zna, może się zakochać, by po chwili iść na samo dno. Już nie wzrusza cię widok łez, twoje życie tylko chwilą jest. Pewna siebie tylko śmiejesz się, zapomnisz o nocy.
Kiedy wstanie dzień. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła. Oczekujesz i dostajesz wszystko od każdego, jeśli jego stać. Twoja miłość wypełniona pustką. Kochasz po to, aby tylko brać. Już nie wzrusza cię widok łez. Twoje życie tylko chwilą jest. Pewna siebie tylko śmiejesz się. Zapomnisz o nocy, kiedy wstanie dzień. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła. Piękna to jest fakt, uczucia w tobie brak. Zero miłości, kochasz tylko grać. Nie ma w tobie nic, co możesz komuś dać. Pod białą maską kryjesz widmo zła.
Gorąco. Jak tu masz dużo?
Barwy narodowe rządzą na sektorach. Pod nogami zieleń, zwycięstwa dziś pora. Póki nasze orły złoto mają w głowach, dumę noszą w sercu, rywal niech się schowa. Polska, biało-czerwoni, już nikt nas nie dogoni. Biało-czerwone barwy macie, orzełek lśni na klacie. Polska, biało-czerwoni, już nikt nas nie przegoni. Biało-czerwone barwy mamy i dumnie dziś śpiewamy.
No dobra, Julkę Stolarską. Adriana Zawadę. Błażeja Józefskiego, Dagmarę Michoń, Dagmarę Sikorską, Filipa Cieślę, Jakuba Sikorskiego, Julkę Stolaską, Kacpra Lisa, Kamila Pośpiecha, Kamila Kozioł, Krzysztof Zaras, Kuba Kozioł, Kuba Mazecz, Kuba Sprawka, Maciek Pawłowski, Magda Kowalska, Marcel Jędras, Marcel Pawlik, Martyna Łukasiewicz, Mateusz Zaremba, Natalia Rumin, Natalia Śmigielska, Olaf Pasoń, Oliwier Nowak, Oliwia Kosiec, Oliwia Kościołek, Dawid Kościołek, Aleksandra Podsiedlik, Sebastian Baltyzel, Paweł Staszewski, Tomek Głosowski, Vanessa Przygoda, Wiktor Marion, Wiktor Nowożeniec, Natalia, co ja mówiłem? Julka Rumin, Zuzia C.
Tomasz Skrzypczyk, Gosia Skrzypczyk, Anita Nowak, Natalia Mysio, Oliwię Partykę, Kubę Gołdę, Jakuba Sikorskiego, Ewę Nowak, Jurek Gór, Agnieszkę Marek, Adriana Krawczyk, Daniel Dusza. Ogólnie wszystkich moich kolegów youtuberów pozdrawiam. Wiesław Gwizdała, Mały Władimires, Agro Roguś. Leci łapka dla was. Maciek Terepka. I Łukasza Jowisza, Dawida Kusa, Natalię Rum, Miłosz Bocian. No, wszystkich no, pozdrowiłem. Olga Kowalska, Mikołaj Książek, Kacper Wójtowicz, Jurkę Klimas, Nikolę Wyzykowską, Patryka Butalański, wszystkich, Krzysztofa Zalasa, wszystkich tam pozdrawiam. Więc oczywiście na dole masz przycisk. Kliknij go, jeśli go jeszcze nie klikłeś, jak jesteś nowy na kanale. Kliknij dzwoneczek, żeby tak ładnie szaro się zrobiło. No. Oczywiście łapkę w górę, komentarz i udostępniaj dalej. Cześć. Na razie, do następnego. Cześć, drodzy fani i widzowie. Trzeba w końcu zapis. Cześć wszystkim.